Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Naszym gościem jest Andrzej Gut-Mostowy. Dzień dobry, panie wiceministrze. Wiceminister sportu i turystyki. I porozmawiamy o Zakopanem. Porozmawiamy o tym, że pierwszy kongres, Europejski Kongres Sportu i Turystyki był takim sukcesem, że będziemy mieli drugi.
Tak, kilka tysięcy autorytetów z tej dziedziny sportu i turystyki rozmawiało, próbowało ocenić rzeczywistość, ale także prognozowało trendy na przyszłość. Dlatego w tym roku 26-28 września ponownie się spotykamy. Liczymy także na większą frekwencję. Zapraszamy wszystkich na dobrą, rzeczową, konkretną rozmowę i o sporcie, i o turystyce.
Czego możemy się tam spodziewać, kogo tam zobaczymy? Ja w zeszłym roku mieszkałem koło Małysza.
Tak, na pewno te osoby z wielkich nazwisk, które były w roku ubiegłym, także będą. Spodziewamy się oczywiście pana prezydenta, który był także rok temu. Pan prezydent nawet był na naszym stoisku Polskiego Bonu Turystycznego, także mogę się pochwalić jako minister nadzorujący turystykę, że bon turystyczny zyskał także uznanie pana prezydenta. I w tym roku będziemy rozmawiać o nowych instrumentach, które spowodują promowanie polskiej turystyki.